Cześć, z tej strony Agata, witam Ciebie o poranku i zapraszam, żebyś razem ze mną otworzył Boże Słowo, swoją Biblię i zachęcam Cię, żebyś spędził te parę minut na skupieniu się na tym najważniejszym, na Bożym Słowie. Kochani, dzisiaj otworzymy sobie Psalm dziewiętnasty i przeczytamy czternasty werset, ostatni. Niech będą Ci miłe słowa moich ust i rozmyślanie mego serca, Panie, moja skało i mój odkupicielu. Bardzo mi się podoba ten werset i pamiętam kiedyś piosenkę na bazie tego wersetu napisaną. Niech Ci będą miłe słowa moich ust i rozmyślanie mego serca. Wiecie, tutaj jest wyrażona taka, takie pragnienie, że Bóg, który widzi niewidzialne, Bóg, który dostrzega to, czego żaden człowiek nie dostrzeże, który jest z nami w momentach, kiedy nie ma nikogo dookoła nas, kiedy nie staramy się wypaść zbyt dobrze, bo kiedy są inni, to wiecie, troszkę staramy się ten swój obraz tak yy, podkręcić, żeby był bardziej atrakcyjny. Już pomijam dzisiejsze czasy, gdzie są, wiecie, różne sztuczności, gdzie są operacje plastyczne, gdzie są jakieś filtry na Instagramie, gdzie ludzie po prostu chcą pokazać siebie lepszymi niż w rzeczywistości, żeby zrobić wrażenie. Ale człowiek ma takie tendencje, żeby jednak starać się lepiej wypaść w oczach ludzi, niż jest to w rzeczywistości. Ale kiedy jesteśmy w samotności, to wydaje się, że już nas nikt nie widzi, więc możemy być sobą. I teraz tu jest ta modlitwa człowieka, który jest świadomy tego, że Bóg widzi w ciemności, że Bóg widzi w samotności, że nigdy nie jesteśmy sami. On cały czas z nami jest. I on ma pragnienie, Dawid, <laughs> ma pragnienie, żeby jego słowa podobały się Bogu i żeby rozmyślanie jego serca podobało się Bogu. To rozmyślanie serca jest super zwrotem moim zdaniem. O ile słowa można jeszcze, że tak powiem, kształtować i modyfikować, to to, co się dzieje w twoim sercu, ono również podlega kontroli, ale wydaje się być czymś takim mniej uchwytnym, mniej widocznym i często sami nie zdajemy sobie sprawy, co w tym sercu tam się dzieje. Jaki dialog wewnętrzny prowadzimy sami z sobą, o czym rozmyślamy, na czym się skupiamy, czemu poświęcamy uwagę. I Dawid ma takie pragnienie, żeby całym być takim świętym, przez Boga prześwietlonym i znalezionym doskonałym. <laughs> Żeby być kimś, kto podoba się w całości Bogu. Żeby nawet to, co ukryte, nawet to, co nie jest na powierzchni, co, co jest niewidoczne, żeby to się podobało Bogu.
Wiecie, jeżeli my chcemy być blisko Niego, to, to też takie pragnienie będzie w nas, żeby każda część naszego życia, każda część naszego dnia, każde nasze słowo, każda nasza myśl była Jemu poddana i żeby była czysta, żeby była święta. I to nie chodzi o to, że mamy rozmyślać cały czas o Piśmie Świętym, o wersetach biblijnych, o Jezusie. To nie jest tak, że tylko, że tak powiem, te religijne rzeczy są święte, ale, ale Bóg uświęca nas, <laughs> dając nam nową perspektywę patrzenia na wszystko. Tak, że już nie grzeszymy, już nie, nie narzekamy, nie skupiamy się na tym, co negatywne, szukamy tego, co w górze, tego, co święte, czyste, wspaniałe, dobre. To wypełnia nas. Jeżeli ktoś nas martwi, ktoś nas zasmuca czymś, to są to pewne myśli i pewne stany, ale nie staramy się w nich tkwić, nie pogłębiamy ich, dlatego że wiemy, co Bogu się podoba. Wiemy, że Bogu się podoba, kiedy przebaczamy, kiedy idziemy dalej, kiedy skupiamy się na służbie, na dawaniu, a nie żałowaniu, że ktoś nam nie dał, <laughs> albo na tym bólu, który czujemy, kiedy ktoś nas zawiódł albo rozczarował. Owszem, to są prawdziwe rzeczy i one są przykre, ale nie skupiamy się już na nich, nie pielęgnujemy ich, nie, nie poświęcamy zbyt wiele uwagi temu, ponieważ wiemy, że Bogu podoba się inna postawa. I wybieramy świadomie to, co się Bogu podoba. I, i przez to też jesteśmy przemienieni. Tak więc rozmyślanie serca. Nad czym rozmyśla twoje serce dzisiaj? Nad czym może rozmyślać twoje serce? Się czasami, ja jestem czasami w takich stanach fizycznych, że nie poznaję siebie, nie, nie wiem, skąd się biorą we mnie pewne myśli, pewne takie właśnie stany jakieś wewnętrzne, że e, chodzę jakaś taka otumaniona. Nie wiem, czy to są kwestia hormonów, nie wiem, czy to już kwestia jakiegoś <laughs> u mnie jest menopauzalna, czy, czy, czy co się ze mną dzieje. A chyba zawsze tak miałam, że czasami po prostu ogarnia mnie jakiś stan, którego nie jestem w stanie pokonać. I, e, i muszę się bardzo skupiać na tych Bożych sprawach i duży wysiłek włożyć, żeby pchnąć siebie, że tak powiem, na inne tory. Bo w naturalny sposób gdzieś mnie ciągnie, i tu nie mówię o grzechu, ale mówię o jakimś takim stanie e, zamroczenia, jakiegoś takiego mm, przytłumienia, gdzie niewiele w ogóle mam myśli, tak? Po prostu niewiele mam myśli. <laughs> I, e, i myślę, że, że jakby Bóg sprzyja nam i pomaga nam, żeby nasze myśli odnowić, żeby nasze myśli naprowadzić na swoje tory, żebyśmy jednak skupiali się na Nim i na Jego Królestwie.
Tylko musimy być tego świadomi, jakby podjąć pewien, pewien wysiłek, nawet w postaci modlitwy. Boże, pomóż mi. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Nie wiem, dlaczego się tak czuję. Pomóż mi. E, daj mi siły, żeby, żeby pójść dalej, żeby skupiać się na tym, co dobre, co szlachetne. Nie chcę tkwić w tej czarnej dziurze jakiegoś zwątpienia, jakiegoś zamieszania. Chcę być opromieniona Twoją obecnością. Chcę, żeby moje serce było skupione na wspaniałych rzeczach. Żeby rozmyślania mojego serca były Tobie miłe. Żeby Ci się podobało. Kiedy patrzysz na moje serce, żeby Ci się ono podobało. Tego pragnę. Pragnę Twojego, Twojej radości. Ja wiem, że Ty mnie kochasz, ale, ale chcę też podobać Ci się. Chcę Ci się podobać pod każdym względem. Chcę, żebyś miał przyjemność patrząc na mnie. Ja wiem, że i tak Ci się podobam, ale, ale ja chcę się Tobie podobać. Chcę też wiedzieć, że, że Ty wiesz, że wkładam w to wysiłek, żeby się Tobie podobać. To jest chyba normalne, że każda oblubienica chce się podobać swojemu oblubieńcowi. Jeżeli kogoś kochamy, to chcemy się mu podobać. Dlatego a, przychodzimy do Ciebie, bo wiemy, że Ty jesteś tylko w stanie zmienić nasze serca, rozmyślania naszego serca, postawy naszego serca. Jesteś w stanie zmienić też słowa, które wypowiadamy. Często to, o czym myślimy, jest związane ze słowami, które wypowiadamy. I, i dlatego poddajemy się Tobie dzisiaj, Duchu Święty, żebyś nas prowadził, żebyś nas przemieniał, bo chcemy być cali opromienieni Twoją chwałą, cali piękni z powodu tego, co z nami zrobiłeś. Amen. Amen. Kochani, ciekawa jestem, czy wy czasami e, tak sobie dajecie chwilę, żeby się zastanowić, nad czym ja dzisiaj rozmyślałam. Co było w mojej głowie? Czy to były dobre myśli, czy niedobre myśli? Co mogę z tym zrobić? Bo my mamy wpływ na swoje myślenie. To nie jest tak, że one same tam, wiecie, wędrują nam po głowie. My możemy sami decydować, o czym myślimy. I to jest niesamowite narzędzie. Diabeł próbuje nas przekonać, że to jest niemożliwe, żeby wytrącić nam to narzędzie z ręki. Ale bo Biblia mówi, że jego słowa, które on wypowiada, stwarzają. Tak samo my, jak wypowiadamy słowa, to coś tworzymy przez to. I nasze myśli zmieniają się pod wpływem słów, pod wpływem czynów, pod wpływem naszych decyzji i tworząc są pewne światy przez nas, <laughs> albo te negatywne, albo pozytywne. Bóg nam dał przykład, jak to się dzieje i rzeczywiście tak to się dzieje.
Kochani, dziękuję Wam bardzo za ten wspólny poranek. Jeżeli uznasz, że ten filmik jest wartościowy i podobało Ci się i jesteś zbudowany i chciałbyś, żeby Twój przyjaciel, czy znajomy, czy sąsiadka również o tym się dowiedziała, e, również miała chwilę, <laughs> żeby przyjść do Boga i mm, doświadczyć jakiegoś pokrzepienia, to proszę podziel się tym filmikiem, udostępnij go, po prostu prześlij komuś es em es-ka albo jakąś wiadomość. Niech inni ludzie również z tego korzystają. Dziękuję Ci, do zobaczenia jutro.